Bardzo dużo mrówek. O proszę, tutaj już mamy larwy, więc matka zeszła już na dolne plastry. Już tu zaczerwiła.
Teraz już w stu procentach będzie powstawał ul leżak na ramce z warszawskiej zwykłej. Tu też już matka zaczerwiła na nowym plastrze, naturalnie zbudowanym przez nich. Są już larwy. Nie zasklepione jeszcze, ale są. Ich naturalne komórki, które budują same od podstaw, są większe niż te na węzie budowanej. Ciekawe, czy będą tutaj trutnie, czy po prostu większe pszczoły. Tutaj dopiero pszczoły zaczynają odbudowywać. Tak samo tutaj. Tak wygląda odbudowa na naturalna. I tu jeszcze dwie ramki wyglądają podobnie. Zrobimy teraz małą pauzę i przestawię statyw tu bliżej, aby było widać, jak to wygląda. Więc tak to wygląda. Jest tutaj dziewiętnaście ramek warszawskich zwykłych. Dla pewności pszczołom daję pełną ramkę wypełnioną miodem. Oczywiście tutaj są pszczoły lotne, one sobie będą znosiły pokarm.
Taką im tu ramkę daję. Kładę ją na płask. Tu jest większość niezasklepiona, więc pszczoły będą miały tutaj bez problemu do niej dostęp. Podłożę tutaj jeszcze patyczek dla pewności, żeby miały lepszy dostęp. Nakryję to wszystko folią powałkową. Jednak trochę za wysoko jest ta ramka, zabiorę ten patyk. Taki dostęp im wystarczy w zupełności. Mhm. Tutaj pszczoły będą miały dostęp. Wszystko będzie bardzo dobrze. Tutaj dociśniemy. Tutaj dociśniemy. I tak to wygląda. Będziemy teraz patrzeć, jak to wszystko będzie się rozwijać. Dzięki.